I tak jak mówiłem, wlatuje tematyczne jakieś tam, nie wiem, właśnie mainik na przykład, Szybkich i Wściekłych. Mamy tutaj Matchboxa z Harry'ego Pottera. E, mamy wysyp Lidla. Mamy wysyp Dilza. Mamy na przykład tutaj też jakiś wysyp. Tutaj mamy Empik, tutaj mamy Oszołoma, na znowu mamy Smyka. E, Oszołoma mamy, tutaj znowu mamy Deals, znowu, jak pamiętam, s-, chyba Smyka i tutaj też chyba mamy Oszołoma. Po prostu miks. Miks jakichś takich tematycznych, coś takiego lepszego, więc zaczniemy sobie tak. Szybkich i Wściekłych sobie odpuścimy na chwilę obecną i Dilza tematykę też sobie odpuścimy. No mówię, trochę się mi udało zebrać teraz tego. <clears throat> Zaczniemy sobie od mainików tematycznych, czyli Szybcy i Wściekli. Mamy Suprę. Tą, jak to się nazywa? Toned, tą malutką. <clears throat> Ona się prezentuje. I do kompletu mamy Dodge'a. Wszystko znalezione w sklepie, nic nie zamawiane. I tu mamy Dodge'a. To Szybkich, Wściekłych mainów, mainy mamy zaliczone. Tu w Action, bo akurat to pamiętam, gdzie co znalazłem. E, tutaj w Action udało się trafić Forda z Harry'ego Pottera i powiem wam, że ciężko było, ciężko by było go znaleźć, bo w jednym Action mi się udało i tylko jeden modelik. <clears throat> No fajnie by w blistrze wyglądał, może mi się uda znaleźć drugiego, no ale mówię, no otwieram. Kurna, a mogę go otworzyć bezinwazyjnie. Teraz sobie tak myślę. Eee, zmywaczem do paznokci. Bo tak postąpię z latem, latami dziewięćdziesiątymi Szybkimi i Wściekłymi, ze względu na to, że będę jeszcze się zastanawiał, czy chcę je mieć na półce, czy w blistrze, ale chciałbym je otworzyć, zobaczyć, a też jestem uparty i nie biorę po dwa, trzy sety, bo po co? Jeden model, bo mi się podoba i biorę, no chyba że coś tam zapomnę i wezmę drugi po prostu. Tutaj mamy też Hondę, którą naprawdę polowałem na nią, nie mogłem jej nigdzie znaleźć. Nie mogłem tego H K S-a nigdzie znaleźć, bo w Biedronkach był wysyp, ale nie było akurat tego setu z tą Hondą. No i niedawno udało się go złapać w Empiku. Fajna tutaj mała ciekawostka, którą dojrzałem już przez Blister. Lusterko wstecz ma. Ha. No tak to zwykły. No troszeczkę lepsiejszy mainik. Jak widzę jakoś H K, H K S-y i Falkeny, to naprawdę nie mogę się oprzeć. Muszę, muszę go mieć. <clears throat> Tu mamy jakieś tam B M K z Gran Turismo po prostu. Nie zbieram całego setu, ale ta B M K mi się podobała, więc ją biorę. I pamiętam w Oszołomie razem z Premką mi się udało Lambo znaleźć. Mamy B M K. Jak ona się prezentuje. Tutaj mamy smyka. Też mi się spodobał ten Ford G T w wersji neon. Całego setu nie będę kompletował. Ale mówię, ten Ford fajny. Jeszcze B M K bym przyjął. To są takie małe obrazki. B M K jeszcze bym przyjął z tego setu. No udało się trafić tego Forda. Mówię, tutaj z tych lepsiejszych Hot Wheelsów jest <clears throat> miszmasz dzisiaj. Tak on się prezentuje. <clears throat> To może sobie premkę zostawimy też na potem. Polecimy sobie, tutaj mamy Matchbox, partsy, B M W i osiem. Kurna, to jest tak ciężko nieraz wyciągnąć. O. Jak to zobaczyłem, mówię, muszę ją mieć. To jest, nie pamiętam. Ona w Oszołomie, no z premką, z premką Lambo i z B M-ką Gran Turismo. Ta kolorystyka drzwi jest w ogóle inna. Teraz tak zauważam. Kuźwa, ale lipa. Tej, ale lipa, nie? Czy im się pojebały kolory, czy te B M-ki takie mają? W tym, w blistrze tak to nie wyglądało. Tak jak widzicie, te drzwi tak, taki mają kolor właśnie. Jak to się kurwa otwiera? Jak to się kurna otwiera? No, idzie. Aha, tak. Tak i tak jakoś. Ale lipa. Dobra, drzwi unoszone, tak to wygląda, tych drugich nie mogę unieść. A. No ale lipa, nie no zobaczcie to, kolor samochodu, a kolor drzwi. Nie wiem, czy mi się jakiś error trafił, że ktoś ma, to napiszcie w komentarzu, czy one mają takie kolory. No w blistrze tego nie było widać. Ale lipa, nie? Dobra, lecimy dalej. Lipa jak nie wiem. <clears throat> W smyku udało mi się B M W X-a złapać.
Mówię, biorę. Coś niespotykanego, coś ciekawego. Mamy. Oj, ten odcinek chyba będzie dłuższy. Więcej jest tych tematycznych niż chyba zwykłych mainów. Pach, drzwi otwierane akurat ten model ma. Dobra, B M A. Mamy Aventadora S V J-a w roadsterze. Jeszcze, jeszcze się czaję na Hondę S dwa tysiące chyba jest. Z silnikiem otwieranym, z tego co pamiętam. To też się udało w smyku dorwać. No dalej, wychodź. Mamy. Ogólnie tak jak patrzę na to, to niektóre są zajebiście wykonane, a niektóre lipnie. Tak, to Lambo też taka, ta kolorystyka jest taka lipna. Lipnie wykonana, kurna. Człowiek się jara tym, że tutaj drzwi o szybę zahaczałem. No dobra, fajnie unoszone te drzwi, no jest. No jest to fajnie, ale no kurna lipa, moim zdaniem lipa. Te co miały mas, Foka jak miała, Foka jak była, Foka była fajna z tym silnikiem otwieranym. To I osiem, no to masakra po prostu. Aventador też taka lipa po prostu. Tu jakoś niedomalowany, jakoś ta kalka taka dziwna. No B M K i X fajna naprawdę, a ten jakiś taki, nie wiem, nie wiem. Jedne są lepsze, jedne gorsze. Tu mamy też seta, też z Deals. No szósteczki oczywiście nie dało się w ogóle trafić. Nie dało się, bo każdy wykupował. Ale mówię, biorę sobie trójkę, te co mi się najbardziej podobają, czyli Nissan. Mamy Sylwię. To co mi się najbardziej podoba, biorę. Się prezentuje. A mamy Forda Sierra. O, tematyczne dłużej będą trwały niż mainy. To się prezentuje. <clears throat> I lecimy z Suprą. Mówię, no, no tych kosmosów tego, no to nie brałem. Mówię, nie kompletuję tego seta, no ten Volkswagen, ale jakoś tak <clears throat> do mnie to nie przemawiało. No nie przemawiało do mnie, biorę to, co mi się podoba. Czyli Supra, Ford. I co to my tam jeszcze mieliśmy? I Nissan. Dobra, przechodzimy teraz do tego. Tu zrobimy na chwilę stopkę.
I zaraz wracam. Dobra, jestem po otwarciu. Zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi. Nieraz robię sobie tak, że na przykład właśnie te tematyczne czy premki sobie otwieram yy, karty nożykiem albo acetonem, bo mówię, a róż model, mówię, po dwa opakowania nie chcę, bo mi są niepotrzebne, ale mówię, ale nieraz fajnie albo na półce leży, albo w blistrze, więc sobie otwieram je po prostu tak i blister zostaje, model jest wyciągnięty. Tego się udało trafić w oszołomie. To jest ten Countach, nie? Remaster, można powiedzieć, Countacza. No. I teraz tak, na półce ładnie wygląda, albo może sobie blister wezmę, no to sobie włożę go w blister. Blister i na ścianę i tyle po prostu. To mamy Lambo. Teraz polecimy z szybkimi i wściekłymi. Ogólnie e, Porsche nie brałem. Nie brałem, bo już mam z innego setu Porsche. E, więc Porszaka nie brałem, ale można powiedzieć, no nie powiem, że nie, po Nissana, po dwa Nissany poleciałem już w środę przed zamknięciem, żeby kupić, bo wiem, że zaraz by było wykupione. I tak samo właśnie robię sobie z Nissanami, z tymi setami szybkimi i wściekłymi. Tak sobie otwieram po prostu, nie mogę sobie zakleić, albo powieszę, albo położę na półce. No i mówię, za Nissanem, za Nissanem jednym i drugim poleciałem już w środę, mówię, tamte dwa sobie dokupię w późniejszym czasie na spokojnie. Mówię, wleciałem, wyleciałem i tyle. Dół ma metalowy, tak się bok prezentuje, tak się przód prezentuje. Bok, szkoda, że wydech jest pomalowany. <clears throat> No ale to idzie raz, dwa i tyle. Masuwa. No. Lecimy sobie teraz z Nissanem. Nissan zajebiście wygląda. Podoba mi się. Tylko tył by mogli mu kurwa jakoś tak dopracować. Tak to się prezentuje. I też ma dół metalowy. Lecimy z Impalą. Mamy Impalę. Impalę. I nad tym się zastanawiałem, czy to brać, czy nie brać, ale w końcu wziąłem, wziąłem tego pod ten wymysł. Wziąłem, mówię, dobra, niech będzie już na półce też zwykły. Impala też miała dół metalowy. A ten taki zwykły, mówię, dobra, wezmę go, niech, niech będzie.
Lecimy z setem tematycznym lata dziewięćdziesiąte. Ogólnie to, co się wyrabia, nie, to jest po prostu moim zdaniem chore. <clears throat> Ze względu na to, iż we wtorek, w poniedziałek zaczął się wysyp robić tego. Poleciałem we wtorek od samego rana w Poznaniu do King Crossa, gościu wykupił cały set, nie wiem, pięć stów chyba za to dał. Nawet mówię, mogę sobie wziąć chociaż jeden set skompletować. Mówi, że nie, on to bierze dla syna i tyle, nie? No debil gościa, nie wiem, za cztery czy pięć stów wszystko z półki ściągnął, dziękuję bardzo, do kasy, nie? Dobra. Pojeździłem, pojeździłem, nigdzie na Poznaniu nie znalazłem, na okolicy nie znalazłem. Byłem w Swarzędzu. Pani mi powiedziała, żebym przyjechał w piątek. W piątek powinien być, bo każdy się o to pyta. Przyjechałem w piątek, wchodzę do Dealza i to sobie mogę wziąć. Tego nie ma. Mówię, no to zajebiście w kit. Niekompletny set, a bardzo mi się podoba. No i drugi pan obok też mówi, no kurczę, szkoda, że nie ma, mówi, bo dla kolegów, dla kolegów też potrzebuję, mówi, chciałbym mieć trzy pełne sety, bo dla kolegów jeszcze gadał z nimi tej, udało mi się tutaj złapać to i to, to i to, ale no nie ma Toyoty Celiki. Więc poszliśmy na, do pana, do pana poszliśmy, pan poszedł na magazyn, przyniósł nam kartonik, trafiły się cztery ostatnie Celiki. Pan skompletował sobie trzy sety dla siebie i dla dwóch kolegów i mi się udało skompletować set dla siebie po prostu. I widzicie, na spokojnie, na spokojnie w piątek udało mi się całość zdobyć, jeszcze z panem ładnie, że on zdobył dla kolegów sety, ja zdobyłem cały set dla siebie, a nie kurwa wykupienie tego wszystkiego. I ogólnie chciałbym, żeby było tyle tego, żeby aż się wysypywały, nikt tego nie kupował, żeby skalperzy nie mogli na tym zarobić. Bo naprawdę to jest po prostu chore. Wleciał, wykupił cały set. Cały set wykupił i tyle. No debil jak nie wiem, nie? Moim zdaniem powinien być tego, taki powinien być wysyp, już jest tego wysyp, że nikt tego nie powinien już kupować. Dobra, zaczniemy sobie. Mamy Nissana i tak samo robię. Otworzyłem sobie je tak, jak będę chciał, to zrobię sobie, będę mógł mieć całe na karcie, albo sobie położyć na półce otwarte. Nissan prezentuje się tak. No tak mi się ten set podobał cały, że mówię, muszę już go mieć. Muszę już go mieć całego. No i udało się po prostu. Ostatnie cztery na magazynie. Mamy Mitsubishi Lancera. Lancer zajebisty w kit. Ogólnie zajebisty w chuj jest tym. Sorki, że przeklinam, ale no zarąbisty jest w kit ten set, naprawdę. O, ten naprawdę odcinek będzie długi. Spoiler ma plastikowy ogólnie. Pyk, pyk, pyk. <clears throat> Teraz sobie lecimy z Nissanem.
No jest tak zajebisty ten set, że naprawdę. Mówię, udało się całego zdobyć. Baran nie chciał dać, bo na pewno to był skalper. Nie chciał dać, a my na spokojnie sobie z panem zdobyliśmy. Pan poszedł i dał nam to do kolekcji do końca. Toyota Celica. I tutaj mamy... Czy to Civic? No a ja ten już lustereczka w środku nie ma. Haha. Nie, ten miał tutaj. Nic nie lata, a ten nie ma. I tak oto się prezentuje ten set lata dziewięćdziesiąte. Mówię, na spokojnie, wszystko uda się złapać. Ale za to ten ma szyberdach, a ten nie ma. Uda się wszystko złapać, mówię. We wtorek się nie udało, więc udało się w piątek. I tyle. Dobra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!